Hej, cześć, siemanko, z tej strony Sitr0x, witam was w kolejnym odcinku modyfikacji do Minecrafta. Dzisiaj przygotowałem dla was bardzo ciekawego moda, dodającego do naszej rozgrywki spadochron, paralotnie, jetpack oraz buty pozwalające chodzić po wodzie. Na początek pokażę wam crafting tych przedmiotów, a następnie to, w jaki sposób je używamy. Zacznijmy sobie może od spadochronu. Do jego craftingu będziemy potrzebowali 3 woola, obojętnie jakiego koloru, oraz dwie linki. Tutaj zaprezentuję wam, jak to craftujemy. Układamy to w następujący sposób i wówczas otrzymujemy nasz spadochron. Ok, tak to właśnie wygląda. Drugi przedmiot jest to paralotnia. Paralotnię craftujemy podobnie jak spadochron, tylko że zamiast woola używamy piór. Kładziemy tutaj linki tak samo jak w spadochronie, lecz zamiast woola pióra i widzimy, że mamy naszą paralotnię. Ok, trzeci przedmiot, czyli jetpack. Do jego craftingu będziemy potrzebowali 7 Iron Ingot oraz 1 Gunpowder. Iron Ingot układamy na wzór litery H i Gunpowder wrzucamy na dół. Wówczas otrzymujemy jetpack. Ok, ostatni przedmiot dodany przez tą modyfikację są to buty pozwalające chodzić po wodzie. Będziemy potrzebowali 4 Iron Ingot oraz dwie linki. Iron Ingot układamy tak, jakbyśmy chcieli stworzyć żelazne buty, tylko że do środka wrzucamy jeszcze dwie linki. Wówczas otrzymujemy buty umożliwiające nam chodzenie po wodzie. Tak to właśnie wygląda. Ok, teraz zaprezentuję Wam, jak używamy poszczególnych przedmiotów. Zacznijmy sobie od spadochronu, bierzemy go do ręki i widzimy, że gdy wyskoczymy i naciśniemy prawy przycisk myszki, będziemy sobie powoli opadali w dół, unikając obrażeń. Jeszcze raz Wam tutaj to zaprezentuję. Ok. Skaczemy, widzimy, że spadamy powoli, lecz gdy naciśniemy prawy przycisk myszki, przyspieszamy i spadamy tak jak normalnie. Ok, prędkość spadania właśnie możemy zmieniać, naciskając prawy przycisk myszy. Dobra, wlećmy sobie na nasze drzewo, aby zaprezentować, jak działa paralotnia. Podobnie jak spadochron, bierzemy sobie ją w rękę, wyskakujemy, naciskamy prawy przycisk myszki i możemy sobie latać. Przyspieszamy naciskając przycisk W, zwalniamy naciskając przycisk S i sterujemy nią używając myszki oraz klawiszy A i D. I tak to właśnie wygląda. Bardzo ciekawa i przydatna rzecz. Ok, wróćmy sobie na nasze drzewo. Może te dwie rzeczy już tutaj wyrzućmy stąd. Ok.
Kolejna rzecz jest to jetpack. Pamiętajcie, że jetpacka nie bierzemy do ręki, tylko zakładamy tak jakbyśmy chcieli założyć zbroję. Widzimy, że wówczas na naszych plecach właśnie ukazał się ten jetpack i możemy sobie startować. Naciskamy spację, jeżeli chcemy lecieć do góry, puszczamy, gdy chcemy lecieć na dół. Ten jetpack napędzany jest wooden plankami. Widzimy, że teraz, gdy ten pasek nad naszym życiem oraz pancerzem spadnie do zera, to będzie napis Planks now burning. Oznacza to, że właśnie z naszego ekwipunku został pobrany jeden wooden plank. No i tak to właśnie działa. Ok, może wylądujmy sobie teraz tutaj obok naszego jeziorka, żeby pokazać wam, jak działają buty pozwalające biegać po wodzie. Ok, wyrzućmy sobie już jetpack, zakładamy nasze buty i widzimy, że możemy sobie spokojnie biegać po wodzie bez możliwości utonięcia. Tak to właśnie wygląda. Bardzo ciekawe, możemy poczuć się niemal jak Jezus. Możemy sobie tak biegać i biegać. Szybciej będziemy się po prostu przemieszczali, jeżeli chcemy popłynąć, znaczy no już w sumie teraz to pobiec, w głąb jakiegoś morza lub oceanu. No i tak, myślę, że w dzisiejszym odcinku to było na tyle. Jeżeli wam się podobało, możecie wynagrodzić moją pracę, pozostawiając łapkę w górze. Ja wam bardzo dziękuję za uwagę. Zapraszam was do pobrania tej modyfikacji. Link oczywiście znajdziecie w opisie. Dziękuję wam za uwagę. Trzymajcie się i na razie.